Ludzie myślą, że ich działanie, to co robią, wpływa na ich los, przyszłość. Ale tak naprawdę wszystko jest już zapisane. Większości ludzi ten los nigdy nie został ukazany, ale zdarzają się wyjątki, którym ich przeznaczenie niespodziewanie się objawia. <laughs> Ale czy szczęśliwe? <laughs>
So gorgeous and nameless and nameless, chasing.
Ciekawy temat, całkiem udana gra aktorska, spory rozmach, zdjęcia jednak nierówne, czyli są i lepsze, i gorsze tutaj operatorsko. Udane bliskie plany, dźwięk w setkach jak w polskich filmach, czyli znowu ta sama sytuacja. Interesujące zakończenie i wreszcie dla mnie jakaś dramaturgia, która ma jakiś porządek, więc wydaje mi się ten film interesujący.
Świetny film, 12-letnia dziewczynka, brawo. Świetny film, ale w ogóle świetny na poziomie tych wszystkich filmów. Kurczę. Naprawdę, naprawdę gratulacje, bo suspens, dowcip, no po prostu wszystko. W ogóle mi jakieś historie takie techniczne zupełnie nie przeszkadzały, dlatego że po prostu ja się po prostu tym filmem zabawiłam. Także gratuluję. To jest chyba, no oprócz tutaj Xaviera Dolana, <laughs> mojego Xaviera Dolana, to ten film i oczywiście tych dziecięcych filmów, to ten film tak, to jest jeden z tych, które naprawdę najbardziej lubię ze wszystkich. Dziękuję bardzo.
Ja mam <laughs> zanotowany jasny i ciepły. W ogóle bardzo fajna sceneria. W ogóle po pierwsze to tak, mamy pierwszy film fantasy, z elementami fantasy. Bardzo mi zaimponowało to, że reżyserka tego filmu, 12-letnia dziewczyna, gra tutaj
Jakaś decyzja w sprawie obrad dzisiejszych?
Nie mam pojęcia, co zrobić.
podwójną rolę i też w ogóle postać tej prymuski fajnie zaimplementowana.
Potrzebujesz czegoś?
Jest dużo technicznych rzeczy, o których można by było mówić
Nie,
Na którym filmie jesteście numer?
i gra aktorska dzieci w polskim filmie.
nie mam numerów.
Okej.
Tak. Skomplikowane to są zagadnienia, ale bardzo mi się ten film właśnie podobał, że była wreszcie, znaczy, że się trafiła nam taka historia ciekawa o tym aparacie, o tej przyszłości, jakiś taki ciekawy morał, to jak te dzieci z wszystkiego wybrnęły, fajne scenerie, fajne miejsce, jakoś tak jasno i ciepło. Bardzo miło mi się też ten film oglądało. Dziękuję bardzo.
Moim zdaniem to jest taki film, który bym powiedziała, że on jest idealną definicją filmu dziecięcego. To znaczy rzeczywiście i sposób opowiadania tej historii, i to, że on bardzo fajnie nawiązuje w ogóle do kina dziecięcego, gdzie rzeczywiście to zestawienie fantastyki z taką codziennością dzieciaków jest bardzo mocne i prawda, ten magiczny aparat pojawia się w codzienności szkolnej. Jest to bardzo fajnie zagrane, fajne są te relacje między bohaterami ustawione. Jest tam kilka takich bardzo po prostu fajnych pomysłów, które dodają trochę komediowego wydźwięku. No na przykład jak jeden z tych łobuzów wychodzi z własnej szafki szkolnej, bardzo mi się to spodobało. Muszę powiedzieć, że byłam pod wrażeniem. Dla mnie to jest jeden z najlepszych filmów, które tutaj obejrzałam i też właśnie on robi dokładnie to, o czym ja mówię od początku. Temat, za jaki wzięła się autorka, jest jej w jakiś sposób bliski, bo jest to opowieść szkolna, a nie jest sięgnięciem po coś bardzo dalekiego i też jest bardzo dobrze zagrany. Ten chłopak w tej głównej roli bardzo, bardzo mi się spodobał. Więc ja jestem bardzo, bardzo mi się spodobało, bo ten film jest taki spójny, jest taki dziecięcy, ale w dobrym tego słowa znaczeniu. Od treści przez realizację, więc ja tak, zdecydowanie, zdecydowanie mam bardzo pozytywne emocje związane z tym filmem.
Tylko kto zaprowadził Aleksa na klif? Los? Czy może on sam?
No one knows what's out there for us to face. But if by any chance you do, don't take it too seriously. You might think it seems horrible and terrible, but don't you worry about that, 'cause it doesn't need to be. And what should happen?